Dobra, dalej wjeżdża-, zjeżdżamy i tutaj y, wklejamy właśnie link do tego filmu. I tutaj y, pokażę wam strzałeczkę. I następnie losujemy y, komentarz. Losuję nam i tutaj wylosowało mi Kiki z y, napisem z pozdrowieniami dla mnie. Y, Ja również cię pozdrawiam, wygrałeś właśnie <laughs> pozdrowienia. No i właśnie tak losujecie komentarze. No i w sumie to tyle. Do następnego poradnika. Siema.
I can't, I can't, I can't, I can't, I can't, I can't, I can't.